Drugie ogólnopolskie zawody symulacji medycznej Sim_Challenge 2022. Po przerwie związanej z pandemią COVID-19 stwierdziliśmy po naradzie z panią dziekan i panią prorektor do spraw Collegium Medicum, że musimy zdecydowanie wrócić do tego tematu. I jest to dwudniowe wydarzenie, w czasie którego gościmy studentów z 8 uczelni, studentów pielęgniarstwa. Rozstrzał, jeśli chodzi o skalę i mapę Polski, jest niesamowity, bo gościmy studentów od Słupska, Piły po Krosno, Racibórz, Leszno i tak dalej, i tak dalej. To, co jest dla nas ważne jako organizatorów, dydaktyków na kierunku pielęgniarstwo, położnictwo Wydziału Nauk o Zdrowiu, z racji na to, że mamy studentów od pierwszego do trzeciego roku studiów pierwszego stopnia, tak zawsze układamy zajęcia, aby znaleźć w cudzysłowie ten złoty środek, czyli z jednej strony, żeby studenci pierwszego roku spokojnie sobie poradzili i nie było to za trudne, a z drugiej strony, żeby zadanie było również pewnym wyzwaniem dla studentów trzeciego roku. Także najważniejsze jest gdzieś wypośrodkowanie tego poziomu trudności.
Widać, że instruktorzy <laughs> mają doświadczenie i potrafią wymyślać naprawdę sytuacje, które mogłyby się przydarzyć, natomiast ten tor przeszkód mnie wykończył. Z całego dnia to chyba było najtrudniejsze.
To nasz pierwszy raz tutaj na takich mistrzostwach, ponieważ Centrum Symulacji u nas działa od zaledwie 3 miesięcy. Nasza ekipa to studentka pierwszego roku, dwie studentki z drugiego i z trzeciego roku dwie studentki, także przyjechałyśmy się sprawdzić. Liczymy na duże emocje, na to, że się tu wiele nauczymy, że nawiążemy kontakty, no i że przyjedziemy, mam nadzieję, z jakimś medalem do Raciborza.
Jesteśmy już drugi raz w Opolu. Pierwszy raz z mniejszym sukcesem. Mam nadzieję, że <laughs> tym razem nam pójdzie lepiej. Jesteśmy lepiej przygotowani, bo mamy Centrum Symulacji już od prawie 4 lat. I miejmy nadzieję, że oprócz przygody takiej medycznej, nowe znajomości i poznanie, przede wszystkim takie poznanie siebie w takich nowych warunkach z pacjentem, w zupełnie innym miejscu, inna sytuacja medyczna.